To faktycznie był taki rok, który był e, przede wszystkim nauką mierzenia się z taką koniecznością szybkiej rewizji planów. Myśmy wchodzili w rok bardzo mocni. Mieliśmy dwie transakcje przejęcia świeżo za sobą, bo kupiliśmy w dziewiętnastym roku LifeTube'a i w końcówce roku jeszcze inną sieć Gamellon. Zakładaliśmy wzrosty, nie mówiliśmy o tym do końca publicznie, mówiliśmy o wzrostach, ale zakładaliśmy wewnętrznie wzrosty na poziomie powyżej dwudziestu procent. No i nagle w marcu, kiedy uderzył COVID, musieliśmy się zupełnie przezbroić z organizacji, która atakuje, do organizacji, która broni. I jeśli chodzi o skalę tego dostosowania, no to dzisiaj widać, że spadliśmy like for like o siedemnaście procent, ale to nie było dostosowanie struktury o siedemnaście procent, tylko o te czterdzieści procent, bo myśmy mieli zatrudnionych zespołów, ludzi, współpracowników, no rozpędzoną maszynę biur na to, żeby mieć dużo większą, dużo większy rozmiar organizacji. I, i tu muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, i to wiele firm miało też, że bardzo sprawnie udało nam się przejść do nowego modelu pracy. My mamy trzystu siedemdziesięciu stałych współpracowników i pracowników, więc to du-, dosyć duża organizacja. trzynastego marca przeszliśmy do home office'u, z którego nigdy nie wróciliśmy w zasadzie. Był moment w lecie zeszłego roku, kiedy pracowaliśmy jakoś zmianami w biurze, no ale do normalności całkowitej nigdy nie wróciliśmy i to poszło bardzo sprawnie. I druga rzecz to taka wysoka świadomość w marcu, żeby nie traktować kowida jako sezonowego zdarzenia, tylko jako coś, co będzie nam doskwierać co najmniej do końca dwudziestego roku. I w związku z tym gotowość po stronie moich zarządzających i, i, i całego jakby mnie też do, do dokonania jednakże głębokich korekt, jeśli chodzi o skalę zespołów, jeśli chodzi o wynagrodzenia i tak dalej, już w marcu, a nie, a nie przesuwanie tego problemu w czasie. I uważam, że te firmy, które w sytuacji covidowej się obroniły dużo lepiej, no to są te firmy, które od razu obstawiały ten scenariusz negatywny. Myśmy uważali, byśmy jedną z pierwszych spółek na G P W, które złożyły ten covidowy raport taki bieżący i powiedziały, że będzie cienko, e, dlatego że uważaliśmy, że reklamodawcy będą po prostu tak czy inaczej ratować swoje wyniki, e, zmniejszonymi wydatkami, bo to jest najszybciej, najszybsza rzecz do przycięcia w budżecie firmy, wydatki na reklamę. I że trzeba się przygotować na to, że nawet jeśli COVID będzie trwał jako pandemia trzy miesiące, to jego skutki budżetowe będą do końca roku. Okazało się, że nawet to było nadmiernie konserwatywne, bo COVID jeszcze w tym roku dokucza, no ale też prawda jest taka rynkowo, to taki szybki komentarz o rynku, że widać, że rynek reklamy się w tym roku odbił. To nie jest tak. To, to jest tak, że reklamodawcy też już się nauczyli żyć z tym kowidem i dzisiaj jesteśmy w dużo lepszym miejscu. Więc jeśli miałbym w jednym zdaniu podsumować, to bardzo trudny rok, bo rok, w którym trzeba było się przezbroić z rosnącej w malejącą organizację.
W tym kontekście fakt, żeśmy zmaleli tylko o szesnaście procent i byliśmy rentowni, nie mieliśmy problemu z płynnością, no zrobiliśmy ostatecznie dwa miliony zysku dla jednostki dominującej, a dziesięć milionów EBITDA, poczy-, poczytuję jako sukces. To oczywiście dużo mniej i dużo gorzej niż chcieliśmy wchodząc w dwudziesty rok, no ale to oprócz kilku wyjątków to chyba każdy prezes firmy dzisiaj, e, tak wspomina COVID, więc uważam, żeśmy się całkiem nieźle wybronili. Pierwszy punkt jest taki, że część naszych usług po prostu nie mogliśmy i nie możemy do dzisiaj w ogóle świadczyć, bo jeżeli, nie wiem, w ramach, e, Freundschaft robimy eventy, no to w tej chwili eventów nie ma fizycznych. Jeżeli w ramach I Q S-u robimy badania face to face, to też dzisiaj tych badań jest bardzo, bardzo mało, więc po prostu niektóre przychody nam wyparowały, to było kilkanaście milionów złotych. Szczęśliwie to są przychody troszkę mniej marżowe, w związku z tym nawet po pandemii może się okazać, że ich waga w naszym miksie sprzedaży będzie dużo mniejsza i, i z tego nie ma niekorzyści, tylko powiedziałbym, są w pewnym sensie jest korzyść dla spółki. Druga rzecz jest taka, że nasi klienci, e, no, zmniejszali swoje wydatki budżetowe, w związku z tym ta sama ilość pracy jednakże przynosiła mniej pieniędzy, bo jeśli ktoś wypuszcza kampanię o obniżonym budżecie, to nie znaczy, że ona jakby sztukami jest ich tyle samo, ale, ale, ale wartościowo jest ich mniej, więc tej marży się generuje mniej. I trzecia sprawa na poziomie naszego modelu biznesu, no to my działamy w takim modelu biznesu, w którym mamy jakieś stałe zespoły i te zespoły w zależności od sezonowości, w zależności od momentu, no, momentu roku głównie generują więcej lub mniej biznesu. Jeśli nagle się okazuje, że one generują mniej biznesu, czyli mniej pierwszej marży, no to to powoduje bardzo duży jakby nacisk na cały model biznesowy, no bo jeżeli to jest trwałe, a nie przejściowe, to my musimy właśnie zmniejszyć tą bazę kosztową. I w zeszłorocznych wynikach no to mamy cały koszt tego dostosowania, tego zmniejszenia bazy kosztowej. Częściowo to były redukcje etatów w przestrzeni biurowej, e, no, całe działy, które musieliśmy zamknąć. W dużej mierze udało nam się zrobić wyjątkową rzecz, za którą jestem naszym pracownikom bardzo wdzięczny, czyli udało nam się zrobić taki układ zbiorowy, jeśli tak można powiedzieć, i obniżyć wynagrodzenia do końca roku, co pozwoliło nam uniknąć zwol-, dodatkowych zwolnień, no ale uelastyczniło tą bazę kosztową, ale to też miało duży wpływ na, na nasze wyniki. Akurat to miało pozytywny wpływ, można powiedzieć, bo wygenerowaliśmy oszczędności. Oczywiście od nowego roku, niezależnie od tego, że COVID dalej trwa, już wróciliśmy do normalnych wynagrodzeń, no bo to było czasowe dostosowanie jakby tej struktury kosztowej. Nie możemy oczekiwać od ludzi, że będą pracować za, za mniejsze zarobki. My oczywiście jako zarząd też żeśmy swoje zarobki obniżyli, no ale teraz już wracamy, wróciliśmy od stycznia do normy i spodziewamy się rekordowego roku w tym roku. Wiem, że za chwilę do tego przejdziemy, pomimo tego, że już nasza baza kosztowa wróciła do normy, można powiedzieć.
Zostawiając dwudziesty rok za sobą, można powiedzieć, że my już jesteśmy całkowicie, wróciliśmy do normalności. Jesteśmy, my traktujemy COVID jako taki bolesny, ale jednakże jednorazowe zdarzenie. I dzisiaj jesteśmy troszkę w tym samym miejscu, no może mniejsi nieco, ale w tym samym miejscu, w którym byliśmy na początku dwudziestego roku, a nawet pod pewnymi względami już, już, już dalej. Co się wydarzyło w zeszłym roku, o czym nie wspomniałem jeszcze, no to influencer marketing po raz pierwszy był już naszą największą linią biznesową i w związku z tym można powiedzieć, że największym źródłem przychodów dla spółki, a to ma implikacje dla całej reszty, zaraz to rozwinę, ma, ma, ma największym rynkiem, na którym spółka działa, to jest ten bardzo szybko rosnący rynek influencer marketingu i gaming marketingu, rynek, który nie ucierpiał na kowidzie, rynek, któremu cyfryzacja sprzyja, rynek, któremu wszystkie trendy sprzyjają i w związku z tym rynek, który jest absolutnie naszym oczkiem w głowie w tej chwili, czterdzieści siedem procent naszych przychodów w zeszłym roku, to na pewno będzie ponad pięćdziesiąt procent naszych przychodów w tym roku. I to jest dzisiaj jakby główny koń pociągowy, jeśli chodzi o, o Mediacap i myślę, że to jest to, co się podoba inwestorom, bo nowoczesny segment, szybko rosnący, my jesteśmy dominującym graczem w tym segmencie w Europie Środkowo-Wschodniej. Przypominam, że nasze kanały stanowią dwanaście procent całej oglądalności YouTube'a w Polsce, więc jesteśmy naprawdę istotnym graczem w tym, w tym rynku i mamy swoje ambicje. To oznacza, że troszkę inaczej patrzymy na nasze inne biznesy, badawczy i reklamowy, które są takim legacy biznesem, od tego zaczynaliśmy dwadzieścia lat temu, no ale dzisiaj nie są w centrum naszego zainteresowania strategicznego i w związku z tym staramy się tam maksymalnie upraszczać sposób, w jaki operujemy, żeby mieć więcej czasu i przestrzeni na myślenie o tym, jak rozwijać influencer marketing. I tego elementem było na przykład rozstanie się z naszymi niemieckimi wspólnikami mniejszościowymi w grupie Scholz and Friends i wynikający z tego rebranding na Freundschaft. Mamy w tej chwili dobrze zintegrowany, kompaktowy, dobrze chodzący i z dobrymi nadziejami na ten rok biznes reklamowy, który po prostu jest prostszy, bo łączymy tam spółki, likwidujemy udziały mniejszościowe i, i, i po prostu możemy się zajmować tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli rozwijaniem się w kierunku influencer marketingu. I, i tak to należy czytać. Będziemy szukać jeszcze, jako że grupa cała jest pochodną przejęć, nie tylko wzrostu organicznego, to myśmy w szczycie mieli nawet szesnaście spółek, co przy naszej skali jest jednakże no, przykrą konsekwencją strategii rozwoju przez przejęcia, a niczym innym. Więc duży nacisk kładziemy na to, żeby tą strukturę upraszczać i będziemy też w innych obszarach szukali metody, żeby tych spółek wewnątrz było coraz mniej i coraz mniej, bo to tylko komplikuje organizację, bilanse, tam P and L, a, a im prościej, tym lepiej. Więc to, to, to taki, bym powiedział, housekeeping to się po angielsku nazywa.
Myśmy wykorzystali dobry moment dla obu stron, żeby dokonać tej transakcji, więc to troszkę oportunistycznie. Z jednej strony jakby strategicznie chcieliśmy uprościć strukturę, no ale nie za wszelką cenę. Teraz był dobry czas, żeby to kupić tanio. Myśmy za to zapłacili tam dwa, trzy razy EBITDA, więc, więc to naprawdę, znaczy przy takim wycenie spółki, więc to naprawdę bardzo śmieszne pieniądze w sumie. A dzięki temu no nie mamy żadnych zobowiązań, jeśli chodzi o licencje, nie mamy żadnych barier, jeśli chodzi o dalsze właśnie upraszczanie i integrowanie tej struktury, tych, tych, tych agencji reklamowych, które mamy, bo tam mieliśmy kilka biznes unitów, które łączymy w jeden większy. I, i z tego główna pochodna jest taka, że będziemy mieli, można powiedzieć, lepszy pas transmisyjny między zyskiem brutto tej spółki a zyskiem dla akcjonariuszy Mediacapu. Więc to jest jednoznacznie pozytywna operacja finansowa. Ona nie ma wymiaru strategicznego oprócz tego wątku uproszczeń. Natomiast, natomiast taki bym powiedział, była szansa kupić to tanio, zrobiliśmy to, jest to dobre dla naszych akcjonariuszy, bo więcej zysku generowanego przez ten unit będzie trafiało już do, bezpośrednio do akcjonariuszy. Nic wielkiego, ale zdecydowanie pozytywna zmiana. Jeśli chodzi o megatrendy, no to tak. Po pierwsze, branża reklamowa jest taką branżą, która bardzo mocno reaguje na koniunkturę, czyli tak jak spada szybciej niż P K B w momentach spowolnienia, tak powinna rosnąć szybciej niż P K B w momentach przyspieszenia. Więc na pewno w drugiej połowie tego roku, ale już myślę od początku roku widać, że ta fala się odwróciła, czy ten wiatr się odwrócił, w tej chwili wieje w plecy, a nie, a nie w twarz. W zeszłym roku był jeszcze taki nienormalny element, że pewne procesy się zawieszały. To już nie, nie chodziło o zmniejszanie budżetów, tylko zawieszanie działalności. E, taki klienci czekali z decyzjami, aż, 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 aż pandemia przejdzie i tak dalej. Tego też już dzisiaj nie ma, no bo wszyscy nauczyliśmy się żyć z pandemią. Więc sama branża powinna w tym roku urosnąć. Jak szybko, to może trochę za wcześnie, żeby mówić, ale to będzie rok dobrej koniunktury, a nie dekoniunktury. Po drugie, tak jak pan zauważył, no zmienia się struktura tej branży. Konsument się digitalizuje. COVID zrobił więcej dla digitalizacji w Polsce i dla e-commerce'u niż pewnie wszystkie inne rzeczy, które przez dziesięć lat próbowaliśmy zrobić. Zresztą pomógł też bardzo w cyfryzacji firm, w tym naszej firmy. Uważam, że to są, jak w każdym kryzysie, jakieś są pozytywy. I w związku z tym no, najszybciej będą rosły te segmenty nowoczesne. My na przykład patrzymy na ten segment influencer marketingu czy gaming marketingu jako taki, które będą, mają szansę bardzo szybko rosnąć. Co to oznacza dla nas? No dla nas to oznacza to, co już mówiłem, pełne skupienie na tych najszybciej rosnących segmentach. Choć spodziewamy się, że lepiej będzie wszędzie, w sensie w we wszystkich naszych biznesach, może, może jeszcze troszkę musimy poczekać na odbicie w, w rynku badawczym, bo tam jest tak, że naprawdę musi się skończyć ta pandemia, żeby klienci zaczęli mocniej inwestować w badanie, bo dzisiaj jest takie poczucie, że jeszcze społeczeństwo jest rozedrgane, więc poznawanie nastrojów społecznych w tym momencie jest mniej istotne. Będzie istotne, jak się pandemia skończy, wtedy dostaniemy za to premię.
Ale będziemy się skupiać, będzie, spodziewałem się, że będzie lepiej wszędzie, ale będziemy się skupiać na tych segmentach influencer i gaming marketingu. No a to, co jest istotnym elementem naszej strategii, to po tym, jak zdobyliśmy sześćdziesiąt tam ponad procent tego rynku w Polsce, tak jak powiedziałem, odpowiadamy za dwanaście procent oglądalności YouTube'a, czterdziestu pięciu z top stu influencerów w Polsce jest w naszej sieci, to my zaczynamy bardzo mocno patrzeć za granicę. Otworzyliśmy niedawno biuro w Grecji, mamy biuro w Bułgarii, robimy kampanię w Rumunii, mamy wpiętych influencerów z Niemiec. Zaczynamy się mocno rozpychać w Europie, niekoniecznie wschodniej. E, może mocno rozpychać to za duże słowo. Zaczynamy mocno patrzeć na te rynki i będziemy chcieli w nie wchodzić, czy to własnymi inwestycjami, czy, czy przejęciami, bo uważamy, że następnym rozdziałem dla Mediacapu i dla naszego biznesu influencerskiego, który, tak jak powiedziałem, jest naszym głównym biznesem, będzie, będzie właśnie rozwój międzynarodowy. Także na tym się skupiamy od nowego roku i mamy nadzieję, że to zbuduje najwięcej wartości dla naszych inwestorów w najbliższym czasie.